W przedszkolu samorządowym numer trzy Misiu Uszatek w Słubicach dziś całodniowa akcja pod nazwą Przerwa na czytanie. Dyrektor przedszkola Kamila Łopusiewicz opowiedziała nam o tej dzisiejszej, jak i o innych akcjach związanych z czytaniem dla przedszkolaków.
Jest to ogólnopolska akcja czytelnicza organizowana przez Bibliotekę Miejską w Gorzowie. Każdego roku włączamy się w tą akcję, dlatego że realizujemy wiele projektów czytelniczych. W naszym przedszkolu bardzo promujemy czytelnictwo. Bierzemy również udział w wielu projektach ogólnonarodowych, ale też o światowym zasięgu. Jest to między innymi Rozwój Narodowego Czytelnictwa, Magiczna Moc Bajek, Mały Miś w świecie wielkiej literatury, Przerwa na czytanie oraz czytanie na drugie śniadanie. Tych akcji jest wiele, ponieważ uważamy, że warto i należy czytać dzieciom już od najmłodszych lat, żeby mogły wzbogacać swoje słownictwo, rozwijać wyobraźnię i uczyć się obcowania z książką, a w szkole się to na pewno przydaje.
Dziś wśród innych osób czytających dzieciom była także sprawująca przez wiele lat funkcję dyrektora Misia Uszatka pani Grażyna Szurka.
Pewnego dnia Bartek, niedźwiadek z czerwonym nosem, odpoczywał sobie w cieniu skały. Właśnie przyszła do niego z wizytą jego najlepsza koleżanka i przyjaciółka, wiewiórka Basia. Cześć, misiu, przywitała się Basia. Chciałabym zaprosić cię na moje przyjęcie urodzinowe. Przyjdziesz, prawda? Jasne, odparł miś. Bardzo się cieszę. Dziękuję za zaproszenie.
Była pani dyrektor, oprócz czytania dzieciom, pokazała im także album z fotografiami z Misia Uszatka sprzed wielu lat, co spotkało się z wielkim zainteresowaniem małych słuchaczy.
Myślę, że każdy ma w sercu jakąś książkę, jakichś bohaterów i chętnie dzieli się z innymi ich przygodami. Dlatego to jest taki, taka okazja, dzień, kiedy każdy może czytać to, co bardzo lubi.
Nie ma wątpliwości, że przerwa na czytanie to piękna i bardzo potrzebna akcja w tych czasach obrazkowej smartfonizacji życia już od najmłodszych lat.